I siemanko widzowie, i na tym odcineczku sobie postanowiłam, że pójdę sobie na miasto, pójdę, nie wiem, do kawiarni, do policji, bo muszę coś tam załatwić czy coś. No więc no. Więc coś mi też gardło coś boli chyba, więc pójdę może też do szpitala. I w ogóle w nocy mi przychodziły jakieś, na telefonie przychodziły jakieś SMS-y, że w mieście nie ma żadnych ludzi, coś takiego, że są tylko same brainroty. Co to w ogóle to są brainroty? Przepraszam widzowie. Nie wiem. Więc sobie zobaczymy, ale to raczej jakaś, nie wiem, po prostu jakiś, nie wiem, <laughs> jakiś żarcik czy coś, w sumie już nie ma prima aprilis. Znaczy, no wiecie, o co mi chodzi, ale tam, więc tak, może zjem sobie kanapkę, kanapeczka, kanapeczka, no gdzie ta kanapeczka? W sumie nie jestem głodna, w sumie, dobra, pójdę do kawiarni i sobie zjem w kawiarni, bo, no. Bierzemy naszą ulubioną furkę, pojedziemy do kawiarni, bo wiecie, no po prostu nie chce mi się gotować, chce mi się jakiś milkshake czy coś. Ach, ale przepiękne te Brookhaven, nasze ulubione Brookhaven. Jedziemy sobie do kawiarni? No Star Coffee, zapraszamy. Pracuje tu balerina cappuccina? Balerina cappuccino, mi, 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 mi. Poczekajcie, wezmę tablet. Coś o tym słyszałam. Tak, to jest taki brainrot, czyli to jest prawda, czyli to są brainroty? Dzień dobry. Co ja piszę? Dzień dobry. Poproszę milkshake. Co mogę podać? Poproszę milkshake. Ona raczej może cappuccino, bo ja nie piję kawy. Dobrze, dobra. To nie muszę pić tego cappuccino. Cappuccino. <laughs> W sumie się trochę boję od niej kupować, no ale... Tam no. Coś tam robi. Naprawdę, ale może on coś tam dodaje, czy coś, może jakieś przyprawy. Zobaczymy. No coś tam robi. Coś tam. Boję się. To mogę mój milkshake? Ona go pije jeszcze w dodatku. No co to ma być? No co to za kawiarnia, no? O, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ile mam zapłacić? Ile mam zapłacić? Proszę mi powiedzieć, ja kartą zapłacę. Boję się. W sumie zapłata 0 złoty? Okej, dziękuję. Do widzenia. Trochę się zaczynam bać. No bo jak to za 0 zł? Okej, to dziwne. Dobra, no to sobie popiję. Czekajcie sobie. Jakoś dziwnie się czuję. Dziwnie się czuję. No dobra, no dobra. Może usiądę sobie do auta. Ua, widzowie, napiłam się. Skąd ja mam balerina cappuccino, miłego dnia. Skąd ja mam tą spódniczkę? O co chodzi? Przecież ja nie byłam w sklepie. No dobra, to ja już się zaczynam bać. Dobra. Coś miałam chyba w banku zrobić, nie wiem, ale chyba nikogo nie ma w banku, jak widać. Nie, chyba nikogo nie ma. Mi, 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 mi. Nie, w banku chyba nikogo nie ma. Dobra, to następnym razem to zrobię. Jadę może sobie do... U, czemu nie mogę jechać? Może sobie pojadę... Gdzie bym... Do sklepu pojadę, bo muszę zrobić zakupy. A zakupy to jest bardzo ważne, bo zakupy zawsze są potrzebne, widzowie. La, la, la. Bierzemy koszyczek. Więc tak, kupujemy ciasteczka. Zdemontuj swoje narzędzie. Co to za zdemontuj swoje narzędzie? O, bananek. Jabłuszko, jabłuszko. Chipsiki też. Pizza. Pizzę chcę. O, kanapkę. Idealnie. <clears throat> Wezmę jeszcze mleczko, lody i to w sumie chyba, o, jeszcze czekoladę wezmę. Czekolada też jest bardzo ważna. O nie, czekolada i taka czekolada. Dobrze, to dzień dobry. Dzień dobry. Widzowie, co to jest? To jakiś słoń tu pracuje? To poczekajcie. Chcę, tu też jest jakiś brainrot. Chyba to była prawda. No to poproszę to. Tak, tak, dziękuję. Ile do zapłaty? Ile do zapłaty? Boję się, ile? <laughs> Może jakaś, nie wiem, jakaś będzie cena taka. 128 zł?
Ile? Ale przecież ja tam... No dobrze, kartą zapłacę, no. Ech. Do widzenia, no. Zaczynam się bać tego wszystkiego. Tak jest. Widzowie, jakoś... Co? Co? Przepraszam bardzo. Zapłata. No zapłaciłam, no zapłaciłam, no dobrze. <laughs> Jeszcze oni chcą mnie okraść chyba, no proszę bardzo, no. Już kartą zapłaciłam. Do widzenia. Idę stąd. Idę szybko i zmykam stąd. Widzowie, nie wiem czemu, ale znowu się jakoś dziwnie czuję. Może jakiś, nie wiem, ten pistolet coś... Dobrze, do widzenia. Może, nie wiem, to coś, <laughs> czemu ja tak w ogóle pojechałam? Może ten pistolet coś mi zrobił. W sumie nie wiem, bo nie strzelał chyba. No ale dobra, no, pojadę dalej. Dobra, widzowie, to jedziemy, pojadę sobie na lody, no bo wiecie, lody to jest bardzo fajna rzecz i zawsze jest Czemu jestem zielona? No dobra, zapraszam Tung Tung Suchar, Sahur, lodziarnia. Dzień dobry bardzo. Znowu jakiś... Zobaczę. Też jakiś brainrot, no co jest grane, no? No dobrze, napiszę. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. Poproszę lody. Co tak długo piszę? Poproszę lody. Czekajcie, gdzie on jest? Coś tu jest nie tak? No dobra, to... Dobra, pojadę do szpitala. Jadę po prostu sobie do szpitala. Tu rządzi tralala, co jest grane? Dobra, pojadę sobie do szpitala, dlatego, bo... No bo źle się czuję, jestem cała zielona, nawet się o tak czuję, patrzcie widzowie. Czekajcie, co? O tak się czuję, zaraz wam pokażę, jak się czuję. <laughs> Gdzie to tylko minka jest? O tak się czuję. Albo się czuję normalnie, zaraz wam pokażę jak. Tylko muszę znaleźć tą winkę. Winkę. Wywaliło mnie. Tylko muszę znaleźć tą minkę. Nie wiem, gdzie ona jest. Bo ja się źle czuję, widzowie. No i źle się czuję. <laughs> Mi się wydaje, że te brainroty coś mi tam narobiły, więc nie wiem, nie wiem. O tak się czuję. O tak się czuję, więc zaparkowane jakoś idziemy.
A patapim? Muszę coś sprawdzić. To też jakiś brainrot. Dzień dobry. Źle się czuję. Źle się czuję. Źle się czuję. Niech ten br br patapim mi pomoże, no. Ach, źle. Źle. No a, w sumie dobra, ja tam. Czy pani czy bry bry patapim może mi pomóc? Chyba po jakimś języku mówi, że mu kratkuje. Dobrze. Gdzie mam iść? Za panem mam iść? Boję się. Tutaj? Na prześwietlenie. No dobrze, idę, no. Boję się, co będzie dalej. Na kontrolę. Okej. I co się stało? Wszystko jest dobrze? No, mówiłam, że mi brzuszek boli. Mówiłam, że mnie brzuch bolił, widzowie. I co, i co? I miałam rację. Okej. Gdzie mam iść? Tu się położyć? Brzuch mnie boli, napiszę. Brzuch mnie boli. Brzuch mnie boli. Może coś się stało, nie wiem. Czemu tak długo? Muahaha. Jakie muahaha? Co? Widzowie, naprawdę. Co tam się dzieje? Naprawdę się źle czuję. Poczekajcie, widzowie. Daj mi jakieś tabletki. To brać jeden raz dziennie. No dobrze, dziękuję. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Szybko, ucieczka, ucieczka. Ała, już mi w prawdziwym życiu brzuch mnie boli. Szybko, szybko, dobra, idę. Dobra, naprawdę, może te tabletki mi nie pomogły, bo jeszcze bardziej mnie brzuch boli. Widzowie, coś tu nie gra. Nie. Czemu mnie to wszystko boli? A, kręci się. Co robi na mojej głowie brr, brr, patapim? Co jest grane, no? Zaczynam się strasznie, strasznie bać. Naprawdę. No dobra, pojadę może na lodziarnię, na lody, bo widzę, że już są otwarte. Zapraszam. Ech, jak ja wyglądam. Dzień dobry.
Poproszę lody. Dzień dobry. To w ogóle Tung Tung Sahur. On też jest jakimś brainrotem, bo widziałam. No, widzowie. Jaki smak? Guma balonowa. Guma balonowa. Tak jest. Poproszę gumę balonową. Okej. Znowu, znowu, patrzcie, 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 widzieliście to, on to lizał. I wtedy, ej, kiedy balerina cappuccina to za to mi się pojawiła ta sukienka. Już się boję, co się stanie. Proszę. Znaczy co? Dziękuję. Balerina cappuccina. Chyba coś słyszałam, że Winka jest chora, to dam jej shake. Co? Nie! Żadnego shake'u! Nie, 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 nie. Czekam. Tung, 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 sahur. Ile mam zapłacić? Zaczekam. Boję się. Pójdę do policji. Tak jest, pójdę do policji. Pójdę do policji. Kartą. 15 zł, proszę bardzo, dziękuję. Do widzenia. Zjem tego loda. Nam, nam, pyszne. Znowu się O, widzowie. Nie no. Proszę. Szybko uciekać. Dobra, uciekam, uciekam od tej baleriny cappucciny. Ona mi tego szejka chce dać. Widzowie, zmieniłam się jakby trochę w Tung Tung Sahur. Zmieniłam się w ogóle chyba w milkshake za 0 zł. No dobrze. W ogóle. I dobra, jadę na policję. Na policji chociaż musi ktoś być. Bo jeśli tam nikogo nie będzie, to ja w ogóle oszaleję. Ludzie, ludzie, ludzie. Dzień dobry. Chcę zgłosić brainroty. Chcę zgłosić brainrot. O nie! Tu też jest brainrot. Tralala. Tu rządzi tralalelo, tralala. A na górze ktoś jest. Ludzie, no gdzie wy jesteście? No, chcę zgłosić tralalelo, tralala, no. Znaczy, brainroty. Co się stało? Są wszędzie, są wszędzie. Te brainroty, te brainroty. <laughs> Chcę je zgłosić. <laughs> To trzeba je aresztować. Tak jest, proszę je aresztować. O, mogę się poczęstować babeczką?
Pyszna ta babeczka. Pyszna ta babeczka. Pyszna bardzo. Czekajcie, znowu mi się kręci w głowie. No nie, no widzowie. O, widzowie. No. Tralalelo, tralala jest obok mnie. Poczekajcie. Czy ja się zmieniłam w jakiegoś brainrota? W ogóle jestem cała w brainrot. To jest brr, brr, patapim. Jestem jakby tung tung sahur. Jestem tą <laughs> baleriną cappuccino. Jest tu tralalelo tralala. Jestem zielona przez tego ktośa, nie pamiętam, jak się nazywał. Takiego lila, larim, coś takiego. Więc teraz jadę po prostu bezspokojnie do banku, bo muszę oddać te pieniądze. Mam nadzieję, że... No właśnie, o tym mówiłam. Lir, lila, ra, ra, la, rila. No nie, no nie gadaj, że tutaj... Tung, tung, sahur, masz broń. Aaaa, uciekać! Szybko widzowie, teraz po prostu uciekamy. Nawet nie będziemy brać samochód. Szybko, szybko, po prostu uciekamy. Uciekamy, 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 uciekamy. Po prostu nie chcę być obok nich. Oni są jacyś niepoważni. Oni... Czemu oni zaatakowali w ogóle nasze miasto? Szybko. Dobra, czemu nie mogę kręcić? Ja nie mogę. Szybko, szybko na... Szybko, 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 szybko. Uciekamy, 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 uciekamy. Tung, tung, sur, tung, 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 sahur, masz broń. Jaką broń? Ja bym teraz potrzebowała broń. O nie, no pomocy, no ratunku, niech ktoś mnie uratuje, no. Dobra, szybko zmylę, zmylę, zmylę i... O nie! To moje auto chyba. Chyba. No, usuńmy. Nie, to nie moje. Dobra, to tak, robimy szybką akcję. Robimy po prostu szybciuteńką akcję. Po prostu robimy coś takiego. O nie! Szybko, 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 szybko. Uciekać, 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 uciekać. Uciekać. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu, tu. Jak to wygląda? Uciekam od nich, tak jest. O, nawet nie wiedziałam, że tu jadę. Dobra, jadę szybko do mojego domu. W moim domku na pewno nikt mnie tam nie złapie. Nie powinien, tylko muszę być tam już bardzo szybko, żeby mnie nie dogonili. Dobra, chyba im zniknęłam. Jakby. Schowałam się od nich. Szybko, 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 do domu, do domu, do domu. No szybko, no czemu to jest zamknięte? Szybko, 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 szybko. Napiszę. Uff, uciekłam. Dobra, a mnie nie ma domu. Nie ma. I napiszę. Nie ma. Nie. Nie ma nikogo w domu. Zobaczmy, jak to wygląda. Nie ma nikogo w domu.
Dobra. Wiesz, nikt tu nie przyjdzie, muszę podglądywać. Dobra, zabezpieczmy się, widzowie. Tak będzie najlepiej, że się zabezpieczymy. Dobra, to musimy, o, to musimy też, możemy ten, op, op. Dobra, nikogo na razie tu nie ma, to bardzo dobrze. Hop. Okej. Musimy wszystko po prostu zabezpieczyć. O, okej. Tutaj nie ma okien. Nie, tu też są okienna. To najważniejsze, to trzeba... I te drzwi też! Te drzwi też! <gasps> O nie! O nie! Otwierać! Nie! Szybko, dobra, dobra, trzeba się schować, chować się, chować się, chować się, szybko, szybko, szybko. Schowam się tu. Okej. Tu będzie. O. O, okej. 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 To chyba mnie nie znajdą. Czekajcie, robimy tak. Już dawno nie latałam taką kamerką. O. Ale taka balerina cappuccino jest ma mini. O wy! O ty, balerina cappuccina! Co to na być? Tung tung sahur wszedł do mojego domu. O nie, o nie, o nie, o nie. Zaczynam się bać. Naprawdę zaczynam się bać. To jest tralala, tralala. Nie, nie, nie idź na górę. Nie, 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 nie. Dobra, ja po prostu się zmniejszam. Szybko, szybko. Jak pamiętam, tu jest skrytka. Tak jest, skrytka. Uff, dobra. Skrytka. Gdzie on jest? Jest tutaj w moim pokoju? Tralala, tralala. O, ty się schowałaś. Nie ma mnie. Myślę, że ja tu jestem. O nie! Oj. A! Ja tu nie ma. Nie. A, pomocy, ratunku. Dobra, widzowie, może na tym już będziemy kończyć. Po prostu uciekam, uciekam, uciekam. Po prostu uciekam, uciekam. Biorę moją furkę. No, siadaj, siadaj. Nie, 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 balerina cappuccina, nie, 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 nie. Uciekam, uciekam. Dobra, chyba nie znajdą tutaj. Dobra, tu na pewno mnie nie znajdą. Schowam tu auto. Tu. To i będę tutaj sobie siedzieć, więc tak. Subskrybujcie kanał, dajcie łapki w górę, żeby mi się nic nie stało. I po prostu widzimy się na następnym odcineczku. Pa, pa! Boję się.